Odbiór za minutę. Odbiór za minutę. Uber. To chyba nasz. My się. Tu jest Team Prowiant.
Tak. Tam team bilety.
Tam dalej za nami poszedł Team Bilety właśnie. Eee, no i szukamy pasów, żeby przejść, bo tu jest tak ruchliwa ulica koło portu. Cały czas coś jeździ. Chyba że skarbie tutaj przyjdziemy. To jest Studenciaka. Jeszcze jest K...
Polska.
No.
Polska górą. Jakimiś torbami, to nasz. No musicie, tak, musicie nas do końca. No, pa. Z tej strony?
Yy, po pięć jurków.
No.
Wow.
Katamaran.
Ale super.
Dobra, jest jakaś czwórka.
Numerowane są?
Chodźmy, no jakieś. A tam z tyłu jeszcze są siedzenia, nie? Idź zobaczyć. Wypływamy w morze. Yy, mamy tutaj bosmana Łukasza, kapitana Marcina i oczywiście nasze szczury, majtki, szczury lądowe Madzie i Martynę.
O, dobra, znalazłam, patrzcie.
Wow.
Pospane.
Łukasz przespał cały rejs.
Ile trwał?
czterdzieści pięć
czterdzieści pięć minut.
Wow, ale sobie pospałem. Loput.
Loput.
Chodzą, siedzimy cały czas.
Gdzie jest kościół?
Patrz, jak tu ładnie.
Ale pięknie.
O, trawa!
O, a te otwory strzelnicze tutaj idealnie skierowane w naszą stronę.
Tak? To są takie, żeby można było strzelać do ludzi.
Masz tutaj w naszą stronę.
Tak? To są takie, żeby można było strzelać do ludzi.
Masz tutaj, powinieneś. Się wkłada pistolet.
Patrzcie.
O, tu wkładasz pistolet i walisz, jak ktoś ci wchodzi.
Patrzcie.
Studenciaki.
No, a to kawkę sobie robią po turecku.
Ale ładny obraz tam już jest.
Ale widać, że tacy artyści trochę jakby, nie? Tak wyglądają artyści.
No. Ryby się opalają na plaży, na przypływie. O.
Co jest? Ryby?
Łukasz. Martyna. No?
Fajne!
O nie?
No!
Taki?
Surferski.
Hm.
Hiking.
Ej, co, idziemy tam czy nie?
Idziemy chyba.
No,
One, is it?
Yeah, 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 I think so.
Like one. Okay. I can make, if you like, uh, one um, pendant or a bracelet.
Okay.
I will make both and you can choose.
Okay.
idzie w prawo moje.
Chodź ją złapiemy.
Chyba małe wezmę chyba.
Co ja muszę pilnie... Co byś chciał?
Ale też z drugiej strony jak obliczysz, no to za małe płacisz cztery sześćdziesiąt, masz trzysta pięćdziesiąt, trzysta mililitrów. A za duże sześć czterdzieści, czyli powiedzmy, że kurde, nie jestem taki dobry z matematyki.
Ech. Na Drina. I ten. I ja spotkałam do figi takiego podobnego wózku.
A tak, co w wózku był.
No.
Pamiętam to.
To Łukasz, wstawiłeś do trikanta?
Tak.
O, super, jestem, jestem teraz pięćdziesiąt trzy do przodu, nie sześćdziesiąt.
Jezus Chrystus. Cześć Boże.
Madzia!
Ale wysokie te palmy.
Na tą plażę! Trzy.
Dobra, lecim, też tak daje radę.
Przytul się trochę do pana, bo mi się tu...
Ale piękne jest morze. Wrzuć do plecaka i nakryj ręcznikiem białym. Jaki ten, to ma wymiar. A to musi być wrzucone do plecaka.
Próbuję teraz raki
A, może troszeczkę. Troszeczkę, może, może spróbuję tej.
i gada po polsku. Do typa. No, kolejny, kolejny kieliszek do spróbowania. <laughs>
It's okay, I'll take this one, no? Thank you very much.
Jaki, sma- jaki smaczek?
Przepraszam, dopisać nad miliona.
Już byśmy nie mieli kumpla.
Kochanie, taki obiektyw jest potężnie. Nagrywasz? Kurde, pobrudzony. Zubia. Moi ludzie tu są. O, no nic, kochani. Płyniemy z powrotem do Polski. Do zobaczenia.
No Marcin, słuchał.
O Jezus. Zostawiłaś na stole.